Kolejny miesiąc za nami, także czas na podsumowanie produkcji w fotowoltaice i zużycia energii przez pompę ciepła. Kwiecień 2022, zapraszam. Chyba bez większych niespodzianek, a jeśli to na plus, produkcja największa z dotychczasowych, czego można było się spodziewać, i rekord produkcji dziennej. Mniejsze zużycie energii przez pompę ciepła, <laughs> bo jest cieplej, ale kilka zaskakujących rzeczy też się wydarzyło. Mam nadzieję, że tym razem pokazane na ekranie liczby będą widoczne, bo ktoś zgłaszał problem, że na przykład na telefonie bardzo słabo widać to, co jest u mnie w Excelu. Kwiecień nie rozpieszczał zbytnio, jeśli chodzi o słońce. Było trochę pochmurnych dni i wydawało się, że produkcja nie przekroczy 1 megawattogodziny. Jednak udało się i produkcja finalnie była taka, czyli prawie 1077 kWh, dzięki czemu średnia produkcja wynosiła 35,89 kWh dziennie. Co dla pompy ciepła, patrząc na to, ile zużyła energii, stanowiło 171%, dzięki czemu teoretycznie nadwyżka mogła być na pozostałe cele, czy na pozostałe zużycie energii. Taka produkcja, czyli 1077 kWh, to około 13% zakładanej produkcji rocznej i od początku roku udało się wyprodukować 32 prawie procent produkcji rocznej, co mogłoby sugerować, że produkcja jest niższa niż zakładana, bo przez 4 miesiące, czyli przez 1/3 roku zostały wyprodukowane mniej niż 1/3 z zakładanej energii, ale wiadomo, że to były mało produktywne miesiące i tak naprawdę prawdziwa produkcja zaczyna się w marcu, więc być może jest nawet szansa, żeby przekroczyć to założenie, ale wydaje mi się, że jednak tak się nie zdarzy i produkcja powinna być bliska tego, co jest wyliczone teoretycznie z kalkulatora Unii Europejskiej. Taka jest nasza średnia zakładana produkcja dzienna, no i w tym miesiącu przekroczyliśmy to prawie o 50%, także nieźle. Także średnia produkcja 35,89 kWh, maksymalna wynosiła, o czym wcześniej wspominałem, 55,82, czyli prawie 56 kWh, ale był to całkowicie słoneczny dzień, gdzie słońce za chmurę schowało się być może na 5 minut, poza tym było bezchmurnie i cały czas świeciło mocno słońce. A najmniejsza produkcja to było 6,5 kWh, także w te miesiące, kiedy wydaje się, że produkcja powinna być wysoka, zdarzają się takie słabe dni. W ciągu miesiąca wyglądało tak, że tylko 4 dni były poniżej tej zakładanej produkcji i to były naprawdę pochmurne dni lub dni z opadami deszczu. Ponad 11 dni produkcja przekroczyła 40 kWh, co najmniej 1/3 miesiąca była powyżej 40 kWh dziennie, 40 i więcej, i 4 dni produkcji ponad 50 kWh, co w sumie mnie zaskoczyło, bo nie sądziłem, że będzie można już w kwietniu te 50 kWh przekroczyć. Jest, myślę, że szansa, żeby w maju przekroczyć 60 kWh w ciągu dnia. Myślę, że taki będzie rekord w maju. Także mimo wszystko produkcja zaskoczyła pozytywnie. Może nie jakoś szaleńczo, ale wydawało się, że będzie około 1000 kWh, a było jakieś 10 czy 7% więcej niż to zakładana produkcja, także nieźle. Jeśli chodzi o pompę ciepła, to cały układ łącznie z dodatkowymi pompkami zużył 627, co oznacza, że produkcja pokryła zapotrzebowanie pompy ciepła. Czyli to jest kolejny miesiąc, w którym cały układ pompy ciepła jest zaspokojony i ma wystarczająco dużo energii z fotowoltaiki, ale od początku roku taka jest produkcja, czyli 2,6 MWh, ale pompa zużyła ponad 3,4 MWh, co oznacza, że ciągle od początku roku jest deficyt, jeśli chodzi o energię dostarczaną dla samej pompy, czyli wiadomo, że cały dom też jest w deficycie. Średnie zużycie przez pompę ciepła ponad 21 kWh. Widać, że mniej niż w zeszłym miesiącu. Koszt, który tu jest pokazany, jest obliczony dla Enei poglądowo. Tak naprawdę trudno powiedzieć, czy jest związany z tym jakikolwiek koszt, czy nie, bo jeżeli w ciągu roku się zbilansujemy, to tak naprawdę jedyny koszt, jaki będzie, to będą wszystkie opłaty przesyłowe i abonamentowe. Do ekogroszku nawet nie porównuję, bo widziałem, że już cena ekogroszku w niektórych miejscach osiągnęła 3000. Nie będę też wchodził w tematy polityczne na tym kanale i mówił, dlaczego jest taka cena. Wygląda, że w pomiar w pompie zakradł się jakiś błąd, bo z obliczenia wynika, że na ogrzewanie grzałki zużyły minus 0,4 kWh, ale sprawdzałem 5 razy wszystkie odczyty z poprzednich miesięcy i wygląda to, że to jest jakiś błąd odczytu, to znaczy, że pompa niezbyt dokładnie sama odczytuje zużycie energii. W każdym razie wygląda na to, że grzałki się nie załączały, jeśli chodzi o ogrzewanie, a jeśli chodzi o CW, to wygląda, że zużyły 1 kWh, bo też kilka razy była używana ciepła woda na żądanie. I jeśli chodzi o ciepłą wodę, to zużycie się zwiększyło, dlatego że znowu przez 2 tygodnie była piąta osoba w domu i było zwiększone wykorzystanie ciepłej wody użytkowej. Ciągle pozostaje otwarte pytanie, czy lepiej grzać tak ciepłą wodę użytkową tak jak ja grzeję, czyli de facto 2 lub 4 godziny w ciągu dnia na średnim zapotrzebowaniu, reszta w ciągu dnia na niskim. Czy lepiej było jednak grzać wodę przez całą dobę i utrzymywać w miarę stałą temperaturę w zbiorniku CW?
Myślę, że ten test będzie przeprowadzony dopiero w przyszłym sezonie. Ciekawych rzeczy, w jednym z nowych firmware'ów NIBE dodało możliwość automatycznego dopasowywania się pracy pompy do taryfy, w jakiej pompa pracuje, czyli teoretycznie mogę ustawić w pompie, że mam taryfę G12W i teoretycznie ona dopasuje swoje zapotrzebowanie energetyczne do tego, jakie są ceny energii w poszczególnych strefach, ale nie wiem, czy na pewno będzie to możliwe, bo z tego co wiem, to jest to tylko możliwe dla dostawców energii, którzy są wprowadzeni do systemu NIBE i nie wiem, czy plus tam się znajduje. Na razie jeszcze nie rozgryzłem, jak to skonfigurować. Podobno jest to w nowej instrukcji, która jest dostępna na www, także muszę ściągnąć tę instrukcję i zobaczyć, co trzeba zrobić. Nie wygląda, że jest to jakiś mega łatwy proces, bo trzeba dodać nowe źródło energii, czyli do tego dostawcę i na podstawie tych informacji z serwera NIBE pompa potrafi się teoretycznie dostosować do tego, w jakich godzinach jest która taryfa. Nie wiem, czy ta opcja też współpracuje z harmonogramem, także to jest do sprawdzenia być może w tym miesiącu. Widać, że na ogrzewanie poszło sporo mniej energii, o jakieś 25% mniej w porównaniu do poprzedniego miesiąca, na CW trochę więcej. Minimalne zużycie energii przez grzałki w CW i sumarycznie też sporo mniej. Tutaj zakłamanie takie, że jest minus 0,4, więc teoretycznie powinno tutaj być 0. Zakładam, że grzałki nie włączały się, żeby podgrzewać dom. Tutaj odczyt zużycia energii z samej pompy, czyli bez zewnętrznych pompek, którymi ona nie steruje i których nie zasila. Tyle było oddane energii do domu, czy to w postaci ciepła, czy to w postaci ciepłej wody użytkowej. Tu różnica wynika z tego, że ten odczyt jest odczytem dokładnym z miesiąca, a ten nie był robiony i poprzednie odczyty nie były robione dokładnie o 24 ostatniego dnia miesiąca, stąd jest minimalna różnica, jest to zużycie w ciągu 1 czy 2 godzin, kiedy był robiony ten pomiar. COP z pompy 4,33, także nieźle jak dla pompy powietrznej. COP całego układu, czyli z pompkami zewnętrznymi 3,9, też naprawdę dobrze. Widać tutaj, jaka jest liczba włączeń sprężarki w ciągu miesiąca, czyli jest już dość wysoka i średnio na dobę włącza się ponad 3 razy, co jest jeszcze akceptowalną wartością. Przy 6 można już się zastanawiać, żeby zmieniać parametry pracy pompy.
Na razie cały czas mam podobne parametry, jak wcześniej wspominałem, zmniejszyłem minimalną temperaturę czynnika grzewczego na 30 stopni Celsjusza i teraz, gdy na dworze jest ciepło, czasem jest to mimo wszystko za dużo, a ustawienie stopniominut jest na minus 300 w tej chwili. I przy tych ustawieniach ponad 3 włączenia sprężarki dziennie bardzo często widzę, że zużycie przez cały układ jest poniżej 100 watów chwilowe, bo pracują tylko pompki obiegowe. Także na razie jest to wartość akceptowalna, ale na pewno trzeba to monitorować, bo gdy będzie ciepło, może być ta wartość za duża, a w miesiącach, gdy nie będzie ogrzewania, też trzeba patrzeć, czy przypadkiem sprężarka nie włącza się za często po to, żeby podgrzewać ciepłą wodę użytkową. Także produkcja zaskakująca w lekkim stopniu na plus i mniej więcej takie zużycie przez pompę ciepła, jakie było zakładane tutaj. To zużycie z licznika jest z niecałych 300 dni, bo ostatniego dnia odczyt był około 12 w dzień. Średnie zużycie pompy ciągle jest ponad średnie, które wynika ze średniej podanej w instrukcji. Trudno powiedzieć, dopiero na koniec roku będzie to zweryfikowane. Jak na razie 3400 kWh w porównaniu do tych 6200. Wydaje się, że to może być zaniżona wartość, ale przez kolejne kilka miesięcy nie będzie uruchomione ogrzewanie, więc może mimo wszystko ta wartość jest realna. A jak wyglądają odczyty z licznika, zużycie w poszczególnych strefach i autokonsumpcja. W porównaniu z zeszłym miesiącem całkowita pobrana energia z sieci o ponad 230 kWh mniej. Wygląda na to, że zmniejszyło się zużycie energii przez pompę ciepła, ale pozostałe zużycie energii było większe i w poszczególnych strefach widać, jakie jest zużycie energii przez cały dom i jakie jest zużycie w szczycie w stosunku do całkowitego zużycia energii. Czyli jest to pozytywna wartość, pokazuje, że mimo wszystko dużo więcej energii zużywamy poza szczytem i też pokazuje to, że prawdopodobnie taryfa G12W jest dobra dla pompy i dobra dla schematu zużycia energii, jaki jest u nas w domu. Tutaj jest nadwyżka energii, jaka została oddana do sieci, czyli wszystko ponad naszą autokonsumpcję całkowita i tu w poszczególnych strefach widać, że w strefie szczytowej dużo więcej oddajemy energii niż w strefie pozaszczytowej. Co jest też pozytywne, bo bilansowanie w plusie przynajmniej na razie jest takie, że w pierwszej kolejności bilansowane są kilowatogodziny z droższych stref, a później z tańszych. Czyli nasza całkowita produkcja wynosiła 1077 kWh, a całkowite zapotrzebowanie wyniosło niecałe 1100.
Co pokazuje, że w kwietniu prawie udało nam się produkcją fotowoltaiki zaspokoić całe zapotrzebowanie na energię. Oczywiście nie oznacza to, że w ciągu roku uda nam się zaspokoić całe zapotrzebowanie na energię, bo jest tych kilka miesięcy, gdzie produkcja jest znikoma. Tu widać, jaką mieliśmy w tym miesiącu produkcję w poszczególnych strefach. Różnica z zeszłym miesiącem jest taka, że nie zawsze w dni weekendowe lub nieweekendowe jest taka sama produkcja i dwa, w tym miesiącu było, z tego co wiem, więcej dni weekendowych, dlatego większa produkcja była poza szczytem, bo jest to taryfa G12W, czyli cały weekend jest taryfą pozaszczytową. I też widać, że w szczycie mamy nadwyżkę mocy, czyli tyle de facto mieliśmy nadwyżki, jeśli chodzi o zużycie versus autokonsumpcja versus produkcja, a poza szczytem mamy niedobór i też widać, że prawie bilansujemy się i teoretycznie jeśli byśmy mieli miesięczny rachunek, to w tym miesiącu zapłacilibyśmy bardzo mało za energię. Tutaj wartości autokonsumpcji w poszczególnych strefach. W szczycie prawie 300 kWh autokonsumpcji, co dało 40% autokonsumpcji w szczycie. I poza szczytem tylko 100 kWh autokonsumpcji, co dało tylko 27, ale mimo wszystko ta autokonsumpcja cały czas jest zaskakująco pozytywna. No oczywiście będzie się zmniejszać z racji tego, że w przyszłym miesiącu prawdopodobnie przez pół miesiąca ogrzewanie będzie już wyłączone, ale mimo wszystko całkowita autokonsumpcja 35, prawie 36%, także też pozytywnie zaskakująca. Także jeśli chodzi o produkcję przez fotowoltaikę w kwietniu, pozytywnie zaskakuje. Jeśli chodzi o bilans energetyczny całego gospodarstwa domowego, też pozytywnie, bo prawie zbilansowaliśmy się w tym miesiącu. Zużycie w poszczególnych strefach i autokonsumpcja pokazują też, że w naszym przypadku wygląda na to, że taryfa G12W jest ok lub nawet jest najlepszą taryfą, jeśli chodzi o taryfę do pompy ciepła. Myślę, że też będzie można się w tym kierunku stuningować, jeśli chodzi o ustawienia pompy i szczególnie CW. Ale prawdopodobnie do końca sezonu będziemy używać harmonogramu, który mamy teraz ustawiony. I to chyba na tyle. Nasuwa się pytanie, czy w przyszłym miesiącu uda się przekroczyć 1200 kWh. Możecie obstawiać w komentarzach na dole. Ja myślę, że się uda, ale zobaczymy. Niedługo na kanale też powinna się pojawić seria filmów niezwiązanych z fotowoltaiką, ale związanych też z dość interesującym tematem, czyli polem elektromagnetycznym. Dzięki i zapraszam na kolejne filmy.